No, witam na moim kanale, Silver z tej strony.
Pierwszy
Dzisiaj szukamy elementu części rolniczej.
no to on będzie
Brona talerzowa, tak to się chyba nazywa.
jeszcze był gdzieś tu, nie?
Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie w sekcji komentarzy.
Leciał, no to góra przemieścił.
No to co, szukamy.
Nie, no to będzie tu.
No to miała być kolejna leniwa niedziela.
Chyba tak daleko go nie puści.
Jak się okazało, zadzwonił do nas znajomy gospodarz ze sprawą i działamy.
Tak szybko nie jechał.
Tu taki niejednoznaczny sygnał, ale wątpię. No, tym razem zdecydowałem się zrobić materiał raczej bez cięć. No tam może stawka dwie, łącznie dwa klipy. Sami sprawdźcie, dajcie znać, czy wam się podobało. No, coś małego będzie. Coś małego. Zapewne zastanawiacie się, czy udało nam się odnaleźć element. Tak więc uspokajam, już niebawem finał. Jakieś małe cele. Coś małego, coś małego. Małe cele, małe cele, małe cele.
Znajdujecie ciekawe rzeczy?
Czy ten sezon więcej się w wodzie skupiliśmy tego, nie? No to czasem w miarę różne coś gubi, jakieś te srebrna biżuteria, czasem złoto się trafi. No, w miarę. Ale to są rzeczy, które tak już potem by nikt nie wyłowił, gdyby nie my, nie? Także mówię, to posprzątam, ale oczywiście zanim to tylko się dojdzie, to trzeba wykopać masę kapsli, nie?
No.
No, także duży pożytek jest z tego, nie? Bo to... No jak... Ile? Poprzednio jakśmy wjechali, to chyba z 40 kapsli wykopałem, się do obrączki dokopałem, pełno, nie? Szkła, wszystkiego, tulipanów, drutów, gwoździ, wkrętów. Takie rzeczy, że to aż strasznie się wiara kupy, nie?
Człowiek by wiedział, to by się nie kąpał.
No ale tak jest.
Tu jakieś...
Kiedyś było jeszcze może inaczej, a teraz przez te kajaki, przez to wszystko to też puszki, co tylko butelki, nie?
Tu... No, puszki też się zdarzyły.
I wskoczysz do wody i...
Dużo jest tu celi, generalnie takich mniejszych, nie? A generalnie fajne hobby. No tu można by było spróbować, ale coś pewnie takiego średniego, znaczy nie będzie taka gloza. No bo też nie wiadomo, jak się ustawił, nie? Bo jak się ustawił na sztorc, to takie średnie sygnały też, nie? Będą pełne.
No ale ma ten jeszcze ten pierścień, tak czy co?
No piach, nie?
Jasne.
Tu do połowy pola, nie? No to już za chwilę będziemy mogli chyba nawracać, nie?
No nie, do końca, tak, ta trawa tu jest,
A,
Tu do połowy.
ale tu na szerokości do połowy, nie?
tu do połowy, aha, okej. O!
Maźni?
Nawet pucha? Nic? O!
Będzie kamień. Ten kawałek młotka.
Przejdź was jeszcze raz.
No to już by wyszło, no.
Nie, to już by było.
No bo ja sobie tylko kamerkę tą wyłączę. No tak, to mogła zrobić tylko jedna osoba. Już wiedziałem, kto będzie znalazcą, nie wychodząc z domu, także <laughs> bez niespodzianki. Kurwa, znowu Daro, pokażcie to tak do kamerki. Kurwa, tak to wyglądało. Jakie sygnały?
Znaczy to jest nie do ogarnięcia, to że kurwa jak talerz, kurwa.
Łe.
Kurwa, no.
Gloza, folar.
Ale głęboko nie było, nie?
No ja się spodziewałem, że to głęboko.
To było tyle ziemi miało na sobie, nie?
A.
Przysypane tylko.
Jest, udało się. Hehe.
No, to było tylko przykryte ziemią, nie?
I fajrant jako tako. <laughs> Super.
Pokaż to. Nawet nie zardzewiał.